Witajcie agenci, z tej strony Spichris. W tym odcinku wyjaśnię kwestię związaną skąd brać albo gdzie dropić nowe egzotyki, które pojawiły się wraz z dodatkiem Władcy Nowego Jorku. Nie jest to oczywiste, jak zauważyłem. Pojawia się wiele pytań, jest wiele informacji sprzecznych ze sobą. Postaram się w miarę prosty i jasny sposób wytłumaczyć, gdzie i w jaki sposób te egzotyki zdobyć. Zacznę może tutaj od egzotyka, który najciężej na chwilę obecną chyba jest zdobyć, czyli Bighorna, karabinek szturmowy, który leci tylko i wyłącznie z misji na poziomie legendarnym. Na chwilę obecną mamy trzy takie misje, są to konkretnie rzecz biorąc twierdze. Jest to District Union Arena, Capitol oraz Wyspa Roosevelta. Tutaj jeżeli zechcemy przełączyć poziom trudności, to pojawia nam się właśnie ten jeszcze dodatkowo legendarny i tylko na tych misjach i tylko na tym poziomie na chwilę obecną możemy zdobyć ten karabinek szturmowy. Szansa 5% na nazwaną elitę. Prawdopodobnie nazwaną elitę. Na chwilę obecną potwierdzone informacje są tylko i wyłącznie z ostatniego bossa chyba na Kapitolu, jeśli się nie mylę. I z nich na pewno, z tych ostatnich bossów leci. Jeżeli w danej misji jest po drodze jeszcze jakaś inna nazwana elita, to teoretycznie też powinna być szansa na drop tego karabinku szturmowego. No cóż, legendarne tutaj te poziomy trudności naprawdę do lekkich nie należą. Niewiele osób jest w stanie na chwilę obecną je w ogóle zrobić, więc i zdobycie tego karabinku będzie naprawdę, naprawdę ciężkie. Kolejnym z elementów, kolejnym z egzotyków z dodatku jest torba Acosty, czyli mamy plecak Acosty, można powiedzieć, torba Acosty, plecak Acosty, no, nazwali to torbą, no niech będzie torba, czyli egzotyczny plecak leci z dowolnej skrzyni frakcyjnej, bo inaczej mówiąc z dowolnej frakcji, ze skrzyni dowolnej frakcji <laughs> i jest na to 3% szansy, czyli jak ich odpowiednio dużo otworzymy, to spora szansa na to, że go zdobędziemy, że poleci. Wystarczy mieć tylko klucze, więc je zbierajcie, otwierajcie te skrzynie frakcyjne, czy to będą Rikersi, czy to będą jakieś hieny, nie ma znaczenia, dowolna frakcja, 3% szansy na to, że poleci. Kulomiot. Kulomiot, czyli LKM, leci tylko i wyłącznie na misjach, czy raczej wydarzeniach tutaj związanych z Rikersami, z nazwanych nazwanych elit i jest to odpowiednio 1, 3, 5 lub 7%, zależy od ustawienia trudności. Odpowiednio oczywiście normalny, trudny, wyzwanie i heroik. 1, 3, 5, 7% szansy. Teoretycznie niewiele, ale jak tych misji trochę tam porobimy, trochę tych nazwanych ubijemy, to nam w końcu prędzej czy później wypadnie. Pani Śmierć, czyli egzotyczny pistolet maszynowy, dropi tylko i wyłącznie z elit, które wchodzą w skład jednej stali. O co chodzi z tymi taliami? Jeżeli tutaj wejdziecie sobie w postępy swoje, elementy kolekcjonerskie, to macie coś takiego jak bazy danych i w tych bazach danych jest coś takiego. W ogóle są tu różne karty, to są te stare, które były jeszcze w Waszyngtonie, natomiast w Nowym Jorku jest nowa talia, karty kapusia, tajniki i żeby wydropić tą panią śmierć, musimy ukatrupić jedną z nazwanych elit znajdujących się tutaj w tej talii. Ja na razie mam tylko 8 ubitych, ale każda z nich to szansa na wydropienie właśnie tej pani śmierci. I to jest jeden z egzotyków, który właśnie udało mi się w ten sposób wydropić. Kamizelka system opancerzenia Tardigrade. Ta kamizelka egzotyczna dropi tylko i wyłącznie z misji związanych z wiernymi synami, czyli musimy wykonywać jedną z misji i odpowiednio tutaj, jeżeli chodzi o poziom, to będzie 1, 3, 5, 7% szansy na wydropienie z nazwanych elit czy też bossa. Egzotyczna kabura imperialnej dynastii dostępna jest tylko i wyłącznie na mapie Nowego Jorku, a to dlatego, że związana jest z misjami na czyścicieli. Czyli musimy wykonywać misje, które są pod czyścicielami. Jeżeli tego robimy na jakimś innym rodzaju misji, to niestety nie mamy szans, że poleci. Tutaj na przykład można właśnie robić ten opuszczony tankowiec. Jest 1, 3, 5, 7% szansy na to, że nam ta kabura właśnie gdzieś wypadnie. Nakolanniki Ninjabike Messenger. Te nakolenniki, te egzotyczne nakolenniki można wydropić tylko i wyłącznie w strefach mroku. Tylko tam je dostaniemy, tylko do nich są przywiązane i tylko tam możemy je zdobyć jako skażony lód, który następnie trzeba oczywiście poddać ekstrakcji i dopiero wtedy możemy cieszyć się tymi nakolejnikami. Maska Kojota. Jest to nagroda za 35 poziom pierwszego sezonu. Żeby to zobaczyć, gdzie to jest, musimy wejść w sezony. Żeby w ogóle wejść w sezony, musimy mieć skończoną fabułę, musimy mieć 40 poziom, skończoną fabułę Nowego Jorku. Wtedy otworzy nam się w ogóle ta opcja przeglądania tych sezonów, zostanie to wyjaśnione co, jak, gdzie i dlaczego. I tutaj, jeżeli przejdę do śledzenia nagród i przejdę na 35 poziom, to tutaj właśnie znajduje się ta maska Kojota. I tylko w taki sposób na chwilę obecną można ją zdobyć. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę rozjaśniłem sytuację, skąd brać, gdzie dropić te nowe egzotyki. Niektóre z nich są naprawdę świetne i godne polecenia. Każdy jest oczywiście unikalny, każdy zapewnia odpowiednie dla siebie unikalne premie czy talenty. Gdybyście w tych informacjach, które tu podałem, znaleźli jakiś błąd, coś nowego się pojawiło, ktoś gdzieś dostał jakąś informację konkretną z jakiegoś pewnego źródła, czyli na przykład od deweloperów, dopiszcie w komentarzach, jeżeli będzie trzeba coś zmienić, to oczywiście zmienię. Na chwilę obecną wydaje się, iż to, co tutaj podałem, jest w 100% pewne, jest to albo wykopane bezpośrednio z danych w grze, albo potwierdzone przez samych deweloperów. Z jedną jeszcze rzecz tutaj chciałbym Wam przekazać, to iż tych rzeczy nie wydropimy w namierzonym łupie. Czyli jeżeli tutaj przełączę nam namierzony łup i powiedzmy zechcę sobie dropić, dajmy na to torbę Acosty, to ona mi nie będzie leciała tutaj. Te nowe przedmioty z dodatku nie dropią w ogóle tutaj z tego namierzonego łupu. Nie ma ich w ogóle tam wrzuconych tak jakby do worka. Można w ten sposób zdobywać stare egzotyki, ale nie te nowe. Te nowe tylko i wyłącznie w sposób dla siebie przypisany. Nie wiem, dlaczego tak zrobiono. Być może za jakiś czas to się jakoś tam w tym namierzonym łupie pojawi. Na chwilę obecną tego nie ma. Wcześniej oczywiście na przykład powiedzmy kameleona, tak? Jeżeli raz go wydropiliśmy, to mogliśmy go dropić ile tam chcieliśmy, tak samo jak, nie wiem, no może kameleon to też nie do końca dobry przykład, ale w każdym razie dało się go szukać w tym namierzonym łupie. Chodziliśmy tam, gdzie leciały po prostu karabinki szturmowe i tam go szukaliśmy. Tak samo, nie wiem, nakolanniki, szukaliśmy tam, gdzie były nakolanniki i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o te nowe rzeczy, to ich tutaj nie ma, ich tutaj nie szukajcie, bo to tylko strata czasu. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że materiał chociaż troszeczkę rozjaśni kwestie związane z tymi egzotykami. Jeżeli oczywiście chcecie więcej takich materiałów, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No cóż, słyszymy się już przy następnych poradnikach. Trzymajcie się.